Dobrze, Ludwiczku, jak ci minął tydzień?
Dziękuję, powoli.
Powoli?
Mandat mi anulowano. Wiesz, bo dostałem mandat za parkowanie.
A właśnie, posłuchajcie, bo myśmy w zeszłym tygodniu właśnie, ja tu sobie zrobię 2:30 o twoim mandacie. Tak, bo w zeszłym tygodniu rozmawialiśmy, gifty są mega, Artur Gliwa napisał, dodam do broadcastu, żeby było widać, bo Artur rzeczywiście już jednego otrzymał i pani Małgorzata Dziewanowska też napisała, żeby chciała.
O, no to załatwimy, zobaczymy.
Musimy załatwić dokładnie tak.
Zbierzemy wszystko w kupę i wtedy będziemy wysyłać albo dowozić.
Dokładnie tak. A teraz posłuchajcie, wrócę do tego, o czym powiedziałem na samym początku, bo myśmy w zeszłym tygodniu rozmawiali, Ludwik, po odcinku to było chyba, nie?
Przed nagraniem.
Czy przed nagraniem?
Ale nie dałem po sobie poznać.
Tak, Ludwik nie dał, ale był, posłuchajcie, Ludwika takiego troszeczkę zdenerwowanego, święcie przekonanego, że wszystko jest okej. Bo Ludwik dostał mandat za złe parkowanie w Gdańsku. Może przybliżysz sytuację.
Otrzymałem, nie wiem, czy Państwo sobie zdają sprawę, że w Gdańsku jest elektryczny samochód, który jeździ. To jest tak właśnie, tutaj mamy redaktora Borodo, który jest fascynatem nowych technologii, więc jest nowa technologia, jeździ elektryczny samochód i sam sczytuje tablice rejestracyjne i porównuje w bazie danych, czy została uiszczona opłata za parkowanie.
Ja właśnie tylko powiem jedną rzecz, że ja nie wiedziałem o tym. Ja się w ogóle dowiedziałem od Ludwika, że znaczy jak byłem we Wrzeszczu w środę w zeszłym tygodniu, znaczy na Przymorzu, to rzeczywiście jakiś taki dziwny samochód z takimi, ja myślałem, że to jakiś Google Cam, ale nie był opisany.
Tak.
I jechał takie, miał bardziej podłużne kamery takie jakby, takie bym powiedział, ale zielone tablice miał tak naprawdę, więc zakładam, że elektryk.
Niebieski był? Aha. Czyli elektryk. Tak.
I posłuchajcie, byłem na maksa zdziwiony, bo Ludwik właśnie powiedział, że samochodami elektrycznymi panowie jeżdżą, nie wysiadając nawet w ogóle z samochodu i tak naprawdę szczytują tablice rejestracyjne.
Zgadza się.
Dobra, ciśnij.
Tak. No i no tak, no otrzymałem jakby wezwanie do zapłaty. W związku z tym, że żeby nie było, ja parkuję zgodnie z przepisami, to po pierwsze. Po drugie, kupuję bilety, tylko no, nie jestem biegły w technologii i zdarza mi się pewne rzeczy przeoczyć i tym razem przeoczyłem fakt, że numer rejestracyjny w aplikacji wpisany był no nie na ten pojazd, którym się poruszałem.
Na który trzeba.
I nie, żebym miał tych pojazdów jakoś bardzo wiele, bo mam jeden. Ale zdarza mi się też jeździć innymi samochodami, na które, jak widać, też wykupuję bilety parkingowe. Więc wykupiłem sobie kulturalnie na 1,5 godziny, ale nie na samochód, którym przejechałem i zaparkowałem. No i otrzymałem wezwanie.
Tak, ale najśmieszniejsze jest to, posłuchajcie, jak nagle patrzę, Ludwik zaczyna się z takiego ładnego koloru z naszych lamp, takiego, wiecie, ciepłego, żółtego koloru, zaczyna się robić taki zajebiście czerwony i taki buras się zaczyna robić po prostu na twarzy, nie?
Przyznam, że moje pierwsze słowa i reakcja była: No mniej więcej. W innym tonie niż wiadomość, którą ostatecznie napisałem z wytłumaczeniem.
Tak, ale musimy przyznać i polecamy wam to, bo tak naprawdę w myśl dobrego, albo może nie, że świątecznego prezentu, bo to słabo zabrzmi, ale posłuchajcie, w myśl bycia grzecznym, miłym i po prostu próbując wytłumaczyć wprost, co się wydarzyło. No bo Ludwik się zapatrzył, nie zobaczył, który samochód parkuje i tak naprawdę po prostu źle kliknął. Wysłał bardzo, bardzo ładne, zresztą znacie z tej erudycji, z tego naprawdę bardzo dobrego tekstu, który Ludwik pisany u nas na stronie internetowej wrzuca, na stronie luznoprzykawie.pl, to tak naprawdę wiecie, że no można ładnie to napisać.
Tak.
I Ludwik naprawdę napisał bardzo ładną wiadomość do Zarządu Dróg i Zieleni w Gdańsku.
Tak.
I wyobraźcie sobie, że za co bardzo dziękujemy, ja tutaj zrobię od Andrzeja, od pana prezydenta to musi być, no zostało anulowane, więc jakby nie patrzeć, 130 zigo czy 160 w suchym w kieszeni zostaje.
No, od pana prezydenta to. 130 tak, chyba żebym przekroczył termin chyba miesiąca, to wtedy 200. Także ja bardzo dziękuję, bo wydatków w grudniu jest bardzo dużo. I żeby nie było, ja tam się nie płaszczyłem jakoś za specjalnie i nie rozmywałem tej odpowiedzialności, tylko jak na mężczyznę przystało, złapałem się za część wiadomą i przyznałem się do winy. Wytłumaczyłem powody dokładnie.
Kokones.
I trafiłem po prostu na kogoś, kto wykazywał się zrozumieniem, czy wykazał się może w tym wypadku zrozumieniem. Nie wiem, czy to jest też...
Co teraz on niestety w niektórych urzędach jest rzadko spotykane, nie?
Szczególnie, że z tego, co mi wiadomo, nie wiem, czy Adaś o tym mówił na antenie kiedyś, czy nie, ale na przykład w Gdyni to jest dosyć problematyczne
Tam jest w ogóle, tak, ja chyba opowiadałem o tym i zresztą Julka Łaska do nas napisała dobry wieczór, dobry wieczór.
biuro. Dobry wieczór.
Tak, tam ja wam opowiadałem to chyba sytuację, jak nie to z Gusią, że tak powiem, walczyliśmy, bo wchodzisz do ZDIZ-u, moja mama wypożyczone auto, nie możemy wziąć abonamentu na 2 tygodnie, jak auto jest jakby w zastępstwie za samochód, który jest w naprawie.
Tak.
Pan mówi, że to jest umowa użyczenia, a nie umowa wynajmu, czy umowa najmu i w ogóle tam ciśnie, macha mi papierem, że tak to musi wyglądać. Słuchajcie, no wchodzisz tam i dostajesz białej gorączki, nie? I oni tam generalnie są po to, żebyś przyszedł i nie wiem, wydał pieniądze, ale najlepiej, żebyś w ogóle nic nie mówił, rzucił hajs i poszedł sobie. Nawet nie dostał pewnie kwitku, że zostało zaparkowane. Nie? To jest generalnie żenada, nie?
Tak, dlatego że o tym mówiliśmy wielokrotnie w kontekście obsługi klienta w biznesie, że jakby no, to jest taka instytucja, która jest rozliczana tylko i wyłącznie z wyników, chociaż nie powinna być.
Oczywiście. Nie, nie.
Powinna być przede wszystkim jeżeli ktoś jest mieszkańcem Gdyni, tak jak wy jesteście od wielu lat. Nie mówię, że wam wolno więcej, tak? No bo przepisy są po to zrobione, żeby były takie same dla każdego, nie?
Ale jesteś mieszkańcem Gdyni mimo wszystko, zameldowanym, płacisz podatki, inne rzeczy, nie?
Oczywiście. I przede wszystkim, jeżeli idziesz do instytucji, która jest firmowana czy finansowana z budżetu, na który sam się składasz, no to oczekujesz odpowiedniego standardu obsługi i rozmowy, tak? Nie można powiedzieć, wiesz, nie można dać do zrozumienia komuś, żeby spierdalał tylko i wyłącznie dlatego, że przyszedł, nie?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak, a to tak mniej więcej wyglądało w tym wypadku, nie?
Tak. Nie wiem, co prawda ja nie byłem, wiesz, w Gdańskim Zarządzie Dróg i Zieleni, więc nie wiem, jak tam bym został potraktowany. Natomiast odpowiedź przyszła pozytywna, z korzystnym rezultatem, nawet takim, którego się nie spodziewałem. Ja za to bardzo dziękuję, a Państwu polecam za każdym razem próbować się odwoływać.
Tak, ale posłuchajcie, powiem wam tylko jedną rzecz, że w całej tej sytuacji, jeżeli dostaniecie mandat, to nawet możecie się zalogować wpisując numer tego mandatu na stronie internetowej. Ja nie dostałem mandatu bardzo długo. Ja dostałem raz w życiu jeden mandat, który jeszcze Agnieszka wzięła na siebie.
Mhm. Nie mów tego oficjalnie.
Na fotoradarze było. A to było dawno, to było chyba z 15 lat temu.
<laughs> Przedawniło się? A to dobra. To jakby co, to nie on jechał.
Nie wiem, kiedy się przedawnia niestety, nie?
Okej.
Znaczy, dowiemy się.
Okay. Dowiemy się, może ten. Może ktoś z naszych słuchaczy pracuje w Komendzie Wojewódzkiej.
Nie wiem, chyba tak mi się wydaje, ale dostałem...
To niech sprawdzi.
Dobry wieczór wszystkim, Mateusz Jusis do nas napisał.
Cześć, w końcu o czasie.
Posłuchajcie, i ja dostałem jeden mandat, ale do czego dążę? Bardzo ładny system, w którym po zalogowaniu widzisz swoje piękne zdjęcia, czy swojego samochodu widzisz zdjęcie i tak naprawdę wszystko jest wyjaśnione i tam też składałeś to wyjaśnienie, tak?
Tak, tak. Tak.
Za pośrednictwem tego portalu.
Znaczy, mogę ci powiedzieć nawet z punktu widzenia technologicznego, że ten formularz, który przychodzi ze strony tej instytucji, jest naprawdę profesjonalnie.
No.
Słuchaj, to wszystko działa, to po pierwsze. Po drugie, masz pełen zakres, łącznie z tym, że miałem stary screen z mapy z punktem, gdzie ten samochód stał, nie?
Mhm. Mhm.
Także to wszystko jest spięte, do tego jest to wszystko elektryczne, ekologiczne, tak?
No papierów nie wysyłają.
Podobno, tak, no wiadomo, najbardziej...
Ale ty nie masz skrzynki, o której wspominaliśmy, o skrzynce rządowej.
Mam skrzynkę podawczą.
Masz skrzynkę podawcą rządową?
Mam i kiedyś tak, bo korzystałem, dlatego że...
ludwik.chybiński@rzeczpospolitapolska.pl.
Nie, to widziałem ostatnio, kojarzysz te takie karteczki, co wam wrzucają do skrzynki, że tam młode małżeństwo kupi chętnie mieszkanie w tej okolicy i tak dalej, i tak dalej.
<laughs> Nie kojarzę, czegoś takiego nie dostałem.
Nie dostajecie tego?
Nie, takiego czegoś nie dostaję.
U nas jest to non-stop, że fliperzy, wiesz, przychodzą i tam rzucają jakieś, wiesz, jakieś śmieszne historie typu jestem lekarzem i chętnie kupię mieszkanie w tej okolicy, może być do remontu, zadłużone, a tak w ogóle to jestem bardzo spokojny i mam dyżury tylko i wyłącznie tam raz na 2 tygodnie, nie? No i ktoś zrobił taką karteczkę z napisem, że chętnie kupimy ziemię w państwa okolicy i adres mailowy premier@rp.gov.pl.
I cały czas siedzę w chacie. <laughs> A, Polacy. Za to was uwielbiamy, posłuchajcie.
Tak, więc tak, to jest moja też skrzynka podawcza, ja z niej korzystam, chociaż nie za bardzo rozumiem, jak to działa, ale no tak. W każdym razie formularz bardzo przejrzysty, gorąco polecam, ale jakby niech będzie, że ogólnym wnioskiem z tej sytuacji jest to, że po pierwsze, jeżeli dostajemy mandat, to chyba lepiej jednak przyznać się do winy i po prostu grać w otwarte karty, czy to jest mandat za parkowanie, czy to jest mandat za prędkość.
Po drugie zapłacić, no bo dorosły człowiek ponosi odpowiedzialność za czyny, które popełnia i no jakby nie można od tego uciekać, no.
Nie, nie można. Dobra, posłuchajcie. To tyle słowem wstępu i tego, że mamy miłych urzędników, ale tak naprawdę to, co powinno być przesłaniem podcastu Luźno Przy Kawie, szanujmy się i bądźmy dla siebie mili, naprawdę. Zawsze po drugiej stronie też jest jakaś osoba, która może nie zawsze może, ale tu się okazuje, że Ludwik, najbardziej pesymistyczna osoba i postać podcastu Luźno Przy Kawie. Uwielbiam cię, Ludwiczku. <laughs> Kocham cię wręcz, posłuchajcie.
Dziękuję.
Piszę takiego maila i dostaję taką odpowiedź. No posłuchajcie, cud, cud. No tak.
No było mi miło.
Nazwałbym, muszę ci zrobić podpis, Ludwik, w naszym live'ie Grinch.
Dlaczego?
No tak po prostu.
Ale to jest taka postać podobno, bo nie widziałem tego filmu, bo to wiesz,
Zajebiste jest. A jeszcze Hats ostatnio kupiłem sweter z Grinchem, bo ona jest Grinchem życia.
aha, no to ja rozumiem Hanię poniekąd.
<laughs> Spierdalaj, <laughs> przepraszam. No.
Słuchaj. Grinch to jest taka postać, że nie lubi świąt, tak i chce, żeby zniszczyć święta.
No.
Ja nie chcę, żeby zniszczyć święta, tylko ja to swoją drogą, to się zgadza, ale Adaś, ja ci powiem jedną rzecz, bo oglądam różne rzeczy na YouTubie, wiesz, że lubię.
Chciałbym, żeby ludzie zniknęli.
No i jest tych reklam więcej, bo jest jakaś tam powiedzmy monetyzacja, w tym konkretnym filmie akurat tam w związku z różnymi zabiegami jest tych reklam więcej, nie?
Tak. Oczywiście.
Stary, ile reklam świąt, a te reklamy są wszystkie takie same.
No one są żenujące tak naprawdę, bo chciałem
Tak, chodźmy tu wszyscy siądźmy.
dzisiaj podnieść Kauflanda, ale nie będę tego robił, bo Kaufland zrobił kampanię reklamową, posłuchajcie, nawołującą do tego, żeby przyjść, kupić do stołu w myśl piosenki Eurythmics Sweet Dreams.
Nie? Tak. Ty, słyszałem to dzisiaj, bez kitu.
Żenada po prostu. Tragiczna. Znaczy reklama może i ma pozytywne odczucia, bo też bym...
No. Ale repertuar ci się nie spodobał.
Znaczy, no, posłuchaj, jakby w tym świątecznym klimacie Eurythmics Sweet Dreams w żaden sposób mi nie pasuje. Pasowało mi tylko, jak grałem na imprezach Sweet Dreams koło godziny 12, potem Ace of Base. To było najlepsze, ale jak ci Sweet Dreams, Eurythmics, jak ci ma pasować do kotleta albo do jakiegoś ciacha?
Dokładnie. No, ale jakie... Tak. Znaczy jest ewentualnie taka możliwość, że na przykład robiąc pierogi, nie wiem, co tam się robi na święta, to karpia, czy tam jak go bijesz, to łatwiej jest zatańczyć i tam go ubić, nie?
Karpia. Sweet Dreams you're made of this.
Ale, <laughs> dokładnie, ale chciałem ci powiedzieć, że wiesz, jakie ty masz oczekiwania względem sprzedawcy detalicznego Kaufland, jeżeli masz dobór repertuaru z okazji, w sensie w podziękowaniu polskim strażnikom granicznym, śpiewa ci Oceana Endless Summer.
No tak, no, my rozmawialiśmy o tym, tak, no czy Mambo Number 5, tak?
Wiesz, albo Mambo Number 5, dokładnie.
No tak, no dobra.
Albo Where Do You Go, My Lovely.
Znaczy ja tak, ja rozumiem, no to są te niezastąpione hity, więc może tak naprawdę Eurythmics i Sweet Dreams, który zresztą ja bardzo lubię, ale to pokazuje, że jesteśmy 46 rok tak naprawdę, ale nie pasuje do świątecznej reklamy.
Ale no faktycznie tak. Ale
Pasuje znowu oklepany Frank Sinatra, o którym mówiłeś, że jest po prostu non-stop puszczany bez sensu.
mówiłem ci przez telefon, że piosenki świąteczne nie mają sensu, bo są rok rocznie takie same, a ty mi powiedziałeś, że nie, bo się zmienia, bo All I Want for Christmas is You to już nie śpiewa Mariah Carey, tylko śpiewa Kylie Minogue.
Nie, nie. No właśnie, dlatego się zmienia. Nie no, wiesz, chodzi o to, że jestem dość specyficzną osobą, jak doskonale wiesz, jak wy wszyscy wiecie.
Tak, wszyscy wiemy.
I dla mnie katowanie od 1 grudnia, zresztą nawet tutaj mam swój piękny ciasteczkowy sweter, posłuchajcie.
Koszula w ciasteczka, sweterek w ciasteczka?
Wszystko w ciasteczka. Mam nawet dzisiaj, może wyciągnę syrki i pokażę, mam nawet dzisiaj skarpetki w Mikołaja.
Nie.
Ale do czego dążę? Ja katuję te listy, bo ja lubię, no ale tylko, że ja ich nie... Znaczy ja je puszczam co roku, ale co roku w grudniu je puszczam, bo po prostu lubię je słuchać, tak? Ale jak przychodzi czas wigilijny, pierwszy, drugi dzień świąt, to słucham polskich kolęd.
Okej.
Uważam, że są bardzo ładne. Jak jest tak luźno, że nie wiem, z rana jeszcze na gaciach, a nie w garniturze, przygotowuję stół do śniadania, no to leci amerykańskie kolendy lecą, tak?
Mhm. Mhm.
Ale jeżeli przychodzi moment, w którym jakby siadamy do tego stołu czy coś, to po prostu puszczamy sobie albo jak dzieciaki śpiewają te kolendy, albo jak, wiesz, polscy artyści, ale ja nie mówię o Edycie Górniak, tak? Tylko mówię,
Ja mam zajebistą płytę na święta i ci ją chętnie sprezentuję, jak znajdę gdzieś jeszcze wydanie tego.
tylko kurwa, ja nie mam gdzie jej wsadzić.
No to ja ci nagram to na... Skonwertuję ci to do tego, do MP3. To jest świąteczny album Golec Orchestra.
W sumie, wiesz co, mógłbym...
I mam...
Ja nie lubię golców.
Nie interesuje mnie to.
<laughs> Ludzie, przestańcie.
Tam są bardzo fajne życzenia góralskie i ja mam tą płytę z autografem. <laughs> Chciałem powiedzieć tak.
Tak? O.
I to jest bardzo sympatyczny album. No dobra, no wiadomo.
No ale dojdę do tego, że oczywiście to, co Ludwik mi zarzucił, że jest cały czas to samo, to ja tylko chciałem po prostu powiedzieć, że jakby te same piosenki są może nie, że w nowych aranżacjach, ale śpiewanych przez innych artystów i nie cały czas oklepani ci sami, no więc jeżeli masz...
Rafał Brzozowski teraz. Na przykład.
Nie wiem, no Rafał Brzozowski nie słyszałem, żeby śpiewał, znaczy okej, Michael Bublé to zawsze śpiewa i to jest zawsze to samo.
No ale Rafał Brzozowski to polski Michael Bublé, przecież każdy o tym wie.
Ja wiem, ale Rafała Brzozowskiego nie słyszałem może tego, nie?
Ja też nie. Nie wiem, czy on, wiesz, czy
Ale właśnie jeszcze
ma taki repertuar.
Artur napisał, że wszystko da się tak ładnie ubrać i przemycić reklamę. Wiecie, w jakim aucie została napisana piosenka Driving for Christmas? Podobno.
Ty, ja bym chciał, znaczy ja strzelam, że w mini, ale chciałem powiedzieć, dobra, to jest taka piosenka, mi się to kojarzy, dobra, ze świętami ten utwór, rzeczywiście.
Nie wiemy. Dawaj, Artur. No Driving for Christmas.
Tak, ale pod warunkiem, że się jedzie samochodem, to wtedy ma sens.
Nie, oczywiście, że tak.
Jak klepiesz kotleta, to nie ma sensu. Jak jedziesz po kanapkę drwala, to ma trochę sens, nie? Bo wiadomo.
Moja mama się ostatnio pytała, co w tym drwalu tak naprawdę. Jeszcze raz, żebym jej powiedział.
Pani Ewo, dostarczymy, pani zobaczy. Pani syn też nie wiedział, a potem powiedział, pyszne, jak z reklamy, tylko nie chcieli tego wykorzystać. McDonald's? Czekamy. Czekamy na reklamkę.
Dobra, ale Artur to dokładnie w mini Artur napisał, że dokładnie tak jest w mini. To jeszcze podrzucę komentarz Artura, żebyście wy też zobaczyli dokładnie w mini.
Wypas. No to jeszcze w tym prawdziwym.
Ale w takim starym, starym tym mini, tym co polerowałeś go. To w takim.
Tak, a ja byłem dzisiaj u Artura i zapraszam Państwa również, w sensie tam pojedynczo, nie? Bo pandemia podobno.
Ale stoi bardzo ładny mini produkcji włoskiej, Innocenti Mini konkretnie i jest zajebisty. Dla mnie to jest po prostu kwintesencja samochodu. Jest maleni i jest zajebisty.
Ja ci jeszcze tylko powiem jedną rzecz, ale to też wielokrotnie mówiłem i to chyba mówiłem w zeszłym roku podczas odcinków świątecznych i tego zwieńczenia 2020 roku.
No. Mhm.
To ja oprócz tych świątecznych piosenek nastrajam się w taki... Ja po prostu lubię święta, bo one są takie rzeczywiście, że ludzie są joyful dla siebie i tak dalej. No nie wiem, tak bym to powiedział.
Tak, tylko że wiesz, że to jest...
Tylko że to ja wiem.
Kurwa, gdyby to było, przepraszam, gdyby to było, wiesz, na przykład gdyby to było tak, że tak, bądźmy dla siebie milsi i żeby to trwało tak do 5 stycznia. Wiesz, o co chodzi?
Ja wiem, a to trwa do 26.
Ale to jest tak, że jest 27, rozumiesz, idziesz do Biedronki i tam już wszystkie te Kinder czekolady, które mają Mikołaje na sobie, to już są na przecenie, bo to już chuj, to już nie jest, gorsza czekolada już jest, już nie kosztuje 17 zł za sztukę, tylko 5.
Mhm.
Tak?
Mhm.
Już wszystkie bombki to w ogóle, wiesz, nie, no ten brokat, który był taki ładny 24, to teraz to już jest, wiesz, kij z tym. Więc mi tylko i wyłącznie o to chodzi. Nie mówię, że wiesz, że ze świętami jest problem, z ludźmi jest problem. Gdyby święta byłyby zajebiste, gdyby nie było ludzi. I mówię o tych ludziach nie bliskich, no bo gdybym powiedział, że święta byłyby zajebiste, gdyby nie było naszych bliskich, to jest nieładnie, bo to nie o to chodzi, ale gdyby nie było ludzi w ogóle, tych ludzi, o których wszyscy mówią, że ludzie to są tacy i tacy.
No.
Gdyby tych właśnie ludzi nie było, to byłoby w ogóle cały świat byłby piękniejszy.
No dobra. Ja... <laughs> Pewnie tak, Ludwik, ale ja jeszcze odniosę się do jednej rzeczy. Otworzyłem właśnie swoją bibliotekę filmów VOD, którą od czasu do czasu kupuję. Ja nie kolekcjonuję...
Wirtualną półkę taką.
Tak, ja nie kolekcjonuję filmów DVD, tylko już kolekcjonuję cyfrowe.
No, chociaż ci wysyłają.
Tak.
Nie, chociaż nie chcesz.
Amazon mi wysłał, zresztą zaraz wam opowiem kuriozum tej sytuacji, bo warte powiedzieć dwie rzeczy, w jaki sposób już ten nasz przysłowiowy łysy się, jak się zachowuje, ale to w nawiązaniu do poprzedniego. Ja na przykład mam taki film, to jest film z 1947 roku, który uwielbiam oglądać, który się nazywa It's a Wonderful Life.
Okej.
To jest wspaniałe życie. George Bailey czuje się przytłoczony życiem i chce ze sobą skończyć, a przecież są święta.
Okej.
Kiedy anioły rozmawiają o George'u, widzimy jego życie w retrospektywie, gdy mężczyzna jest o krok od skoczenia z mostu, ratuje swojego anioła stróża. Clarence, który pokazuje mu, jak wyglądało miasto, gdyby nie wszystkie jego dobre uczynki. Czy Clarence'owi uda się przekonać George'a, aby wrócił do rodziny i zrezygnował z samobójstwa? Jest bardzo fajna, ona jest bardzo sympatyczna, ona była w ogóle czarny, teraz jest podkoloryzowany, tak, ale naprawdę stary film, bardzo fajny.
Mhm. Mhm.
Jameson Stewart występuje, Donna Reed, Lionel Barrymore, Thomas Mitchell i Henry Travers. Ja znam, naprawdę bardzo fajnie się to ogląda.
No, okej.
Zresztą z takich jeszcze rzeczy, które mam, to jest oczywiście W krzywym zwierciadle.
Nie wiem, co to jest.
Nie wiesz? W krzywym Chevy Chase? Kojarzysz typa?
No, tak z...
No to ci potem pokażę, już nie będę. Ci, co słuchają, to pewnie wiedzą.
No.
To się nazywa po angielsku National Lampoon's Christmas Vacations, nie?
Okej.
No i posłuchaj z takich klasyków, klasyków, których mam, to mam Home Alone <laughs> i Die Hard.
No. No dobra, to Die Hard niech będzie.
I Szklana Pułapka.
Ale ten film, o którym powiedziałeś, mianowicie To wspaniałe życie, to przekonałeś mnie i ja chętnie go sobie też zobaczę.
Mhm.
I tak po opisie i po roczniku to
Niestety nie mogę tobie wypożyczyć.
ja mam konto, w sensie Gosia ma konto w bibliotece i Gosia tak zrobimy i sobie go obejrzymy na DVD.
Wypożyczcie sobie ten film. Mam jeszcze kilka filmów, też czarnych, ale one nie są...
No.
One są w formie cyfrowej, ale one nie są w taki sposób...
Mhm. Pozyskane w sposób, to jest w takiej półce w piwnicy.
<laughs> Trochę tak.
Za czasów jak jeszcze
Gdzieś ten dysk, ale ten dysk nawet nie wiem, gdzie leży, tak bym powiedział.
dystrybucja, tak, jakby policja słuchała, to nie wiesz, gdzie leży. Ale co chciałem powiedzieć, że widzisz,
Ściągałem, jak byłem mały i głupi.
i to do mnie przemawia, gdyby To wspaniałe życie miało taki status jak film Home Alone. Wiesz, co chodzi?
Ja wiem, no niestety nie ma. Ja wiem, no to niestety nie ma i żałuję, że takiego filmu, ja go nie widziałem osobiście w żadnej telewizji jakby naszej narodowej, tak bym to powiedział, nie widziałem go w ogóle, tak?
No nie ma, bo to jest, wiesz... Mhm.
Takiego filmu.
Gdyby to był, wiesz, taki przegląd filmów świątecznych właśnie tego typu, to myślę, że wiesz, miałoby to jakiś inny wydźwięk, nie? No bo robienie z tego, wiesz, wydarzenia po raz wtóry, ta, wiesz, ta repetytywność jakby tego, co się dzieje z tymi świętami, to jest tak samo jak, wiesz, przychodzi 21 dzień grudnia i nagle jest powiedziane, tak, na to wszyscy czekacie, Polsat pokaże Kevina sam w domu, nie? I to już, wiesz, to było zabawne za pierwszym razem, tak? Jak internet się zjednoczył i stwierdził, że będzie walka, bo przecież Polsat miał nie wyemitować tego filmu.
I wyimituję.
I wyemitował i wtedy wszyscy byli, tak, to jest w końcu święta, w ogóle walić relacje między ludźmi. Najważniejsze, że na Polsacie poleci umiarkowanej jakości film z lat 90.
Home Alone! Jak się nazywał ten Macaulay Culkin?
Macaulay Culkin.
Najbardziej znarkotyzowany człowiek świata.
No, on wyglądał później tak.
Bardzo duży problem miał, ale już wrócił do siebie chociaż trochę. W sensie, ale już jest za stary, no i zbyt przeżarty.
No. No, wiesz, na całe szczęście nikt nie wpadł na taki pomysł, żeby zrobić, wiesz, Home Alone, wiesz, albo jak on ma 40 lat i samotnie gdzieś tam siedzi, wiesz.
Z jego synem.
<laughs> Dobra, nie będę kontynuował tego, ale wiesz, o co mi chodzi, nie?
<laughs> Nie, nie kontynuuj, bo idziemy w złą stronę.
Że gdyby jakby był taką postacią troszeczkę mniej kontrowersyjną w swoim postępowaniu, to zapewne byłaby 18. część, tak jak Fast and Furious, nie? Gdzie tam już rodzina to jest wszystko.
A to twoje ulubione filmy, nie?
Obejrzałem prawie wszystkie, to się zgadza, ale wiesz, no jakby...
Dobra.
Ale nie twierdzę, że to powinien ten film lecieć, żeby każdy go kochał, nie? Bo to nie uważam tego za kino klasy jakiejkolwiek, nie?
Oczywiście.
Dobra, posłuchajcie, dużo was jest strasznie.
Miło nam bardzo.
Posłuchajcie, przejdźmy do istotnych rzeczy odcinka, bo tak trochę nam się rozeszło świątecznie na maksa.
No taki czas przecież.
Taki czas przecież, lampeczki są, tylko ja nie wziąłem swoich rogów.
I są lampki. No, wielka szkoda.
No, Ludwik się ze mnie nabijał dzisiaj.
Ja widziałem go dzisiaj w tych rogach i zasadniczo państwo wiele nie tracicie.
Zresztą wy też widzieliście na Instagramie, jeżeli nas śledzicie, bo zapowiadałem odcinek też w tych rogach, będąc w przedszkolu, czekając na dzieci.
A. To tak widzę, wprowadzasz atmosferę świąteczną wszędzie, nawet tam, gdzie jej nie chcą.
Panie były zdziwione nawet w przedszkole, jak otworzyły drzwi. O!
No bo to jest wbrew zasadom, wiesz, szkolnictwa, żeby po prostu jakiś random z zewnątrz przychodził i dzieci zabawiał i zwracał na siebie uwagę, nie?
Panie Bordo!
Bo wiesz, no ja ci tylko mówię, że są zgłoszenia, czytam raport na Trójmieście, wiem, że tam, wiesz,
Dobra, Ludwik, no co ty? Jezus, dobra. Zapisz Amazon 24.
różnie. Chciałem tylko powiedzieć, że jeżeli ktoś z Państwa nie zgadzałby się z nami, to serdecznie zapraszamy do kontaktu. Ten odcinek oczywiście będzie można odsłuchać później na platformie Spotify oraz u wszystkich innych dostawców podcastów i treści audio. I tyle. I możemy lecieć dalej.
<laughs> Brawo, Ludwiczku. Ale Ludwikowi się rzeczywiście Kraśko wkręcił.
Dziękuję.
<laughs>
Oglądam TVN ostatnio za często, nie, żartuję. Ale Skraśko, śmieszne, co? Że nie miał prawka przez 6 lat chyba łącznie? Dostał 7,5 koła kary, stary, za to, że się przyznał.
Ale... Dobra.
7,5 koła za to, że jeździł tyle lat bez prawa jazdy. Bo on miał prawo jazdy, zabrali mu to prawo jazdy, potem je zrobił, potem jeszcze raz je stracił.
Ale stracił je za szybką jazdę czy za alkohol?
Za punkty.
A za punkty.
Znaczy, mam nadzieję, nie? Bo to aż tak bardzo mnie życie tego człowieka nie interesuje, nie? Natomiast
Nie, ja po prostu byłem ciekawy, bo tam, wiesz, no, znaczy mnie tam, posłuchajcie, daleko od tego, żeby wchodzić z butami i oczywiście źle, że ktoś jeździ bez uprawnień. Tak się nie powinno robić. Znam kilku takich, mam nawet,
tak, i za każdym razem, jak o tym rozmawiamy, to jest, uważam, bardzo słuszna awantura o to.
bo ja się z tym nie zgadzam.
Nie, bo właśnie, bo dla mnie to jest takie, wiesz, jakby my, myślę, że pan Kraśko też doskonale pamięta te czasy, jak nie miał prawa jazdy, bo nie mógł go mieć, tak?
Mhm.
I wtedy autobusy po Warszawie, zakładam, jeździły troszeczkę gorzej. W tej chwili to skomunikowane jest wszystko do tego stopnia, że mamy wielu słuchaczy z Warszawy, którzy mówią, że nie potrzeba właściwie samochodu do tego, żeby się poruszać po Warszawie.
Albo 20-minutowego biletu.
Dokładnie, ale prześlę ci jeden obrazek, który chciałbym, żebyś pokazał w kontekście tego, dobrze?
Dobrze.
W związku z czym argumentacja taka, że jakby tam coś tam nie pamiętał, czy miał jakikolwiek z tym inny problem, no to osobiście do mnie nie trafia, no. No bo ma, wiesz, ma odpowiedzialność i zresztą, wiesz, jak Tuska złapali, to wiesz, te styki w telewizji polskiej to się niemalże przegrzewały z tego powodu, że wiesz, rajdowiec jeździ po mieście, kij, że to wioska była, no ale wiesz, Po prostu prawo nie powinno usprawiedliwiać tego typu działania. Zresztą na to jest kolejny dowód tutaj lokalnie, dlatego że w raporcie Trójmiasto ktoś ostatnio zrobił zdjęcie samochodowi Kuby Wojewódzkiego, który zaparkował na miejscu dla osoby niepełnosprawnej i raport w trójmiasto.pl się zagrzał i Kuba Wojewódzki wrzucił zdjęcie na Instagrama z przeprosinami, że nie powinien tak robić.
Dobrze, wyświetliłem obrazek, który chciałeś.
Chciałem inny, ale ten też może być. Tak wygląda kartka w ogóle. Jakby ktoś z Państwa sobie życzył, albo jeżeli ktoś zasłuży, po prostu to
Jestem do dupy.
znaczy to jest taki easter egg, że
A, easter egg z Borodo w roli głównej.
dostanie, tak, jedna osoba może dostać taki, bo to jest wersja nie ta, którą ci chciałem przesłać, ale miło, że pokazałeś.
Widzicie, Ludwiczek, nie, bo jakby to miałem teraz. Aha, bo ty dwie wysłałeś, dobra, jedną i drugą.
Tak, jedna jest taka, która...
A, rajdowe mistrzostwo. A, dobra, przepraszam, to już to otwieram. Nie wiem, czy to się tak pojawi.
A, nie widać nic. No, w każdym razie obrazek przedstawia stylizowaną na wybór postaci w grze komputerowej wyścigowej Rajdowe Mistrzostwa Polski i nowa postać została odblokowana, Piotr Kraśko, po wszystkich tych innych ludziach, którzy <laughs> mieli różne problemy, jak na przykład pan Żewłakow, który na bani walił się w autobus w Warszawie. Nie? No ale dobra. Ale przeprosił.
O matko boska.
Najważniejsze, że przeprosił.
Dobra, posłuchajcie.